Sir, I think you need to see this. Sir, you really need to see this.
What?
It's a gift from an old connection who's been off the grid for a couple of years now. Codename Birdie.
<laughs> We codenamed the guy Birdie. No wonder he went off the grid. forty-seven. I'll be damned. Give the Birdman what he wants. You find forty-seven at any cost.
Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Hitman Absolution. W tym odcinku zagramy sobie na nowym poziomie Dar Ptaśka, w którym tutaj zdobędziemy sobie Silverballery, które są teraz w gablocie, ale nie na długo.
They're not for sale, son.
They're mine.
Not unless you got a receipt.
I could just take them.
You don't look much like a thief.
It wouldn't be stealing.
Mm, yeah. Tell you what, I'll sell them to you if you can outshoot a girl. You think you can outshoot a girl?
Depends on the girl.
Any ugly ain't got shit on my sweet Lily. Let's see what you got.
Jednym ze sposobów jest wygranie na strzelnicy, żeby zdobyć te Silverballery, ale my nie będziemy teraz tego robić, tylko po prostu sobie je zabierzemy bez udziału w turnieju.
Jednakże, żeby to zdobyć, trzeba najpierw mieć klucz, który sobie zaraz znajdziemy,
Uh, hey man, I need some help.
How can I help you, partner?
ale najpierw pozbieramy wszystkie przedmioty tutaj, które są dostępne.
Well, I can't seem to find any shotgun ammo.
Should be stocked in back with all the other ammo.
Yeah, I looked, but can't find it.
How you doing? Well, you, you had some morning.
Tutaj jest bardzo dużo amunicji.
I know we ain't got none in the back.
No nic dziwnego w sumie, bo to sklep z bronią, także no nic dziwnego. Tutaj możemy sabotować. Dobra, zobaczymy, co się stanie.
Jesus fucking Christ, God damn it, have you?
Światło się wyłączyło.
I'm gonna fucking jump on that thing, I'm gonna fuck it, and then I'm gonna fix it. And then I'm gonna shit on it.
O, wywabiliśmy jednego pracownika, który idzie to teraz włączyć.
And it's gonna be fixing the shit out of
A my sobie możemy tutaj teraz wejść bez problemu.
Hey, how's it going?
Zabieramy kartę dostępu. O, kij baseballowy przy okazji.
Uh, I'm fine, thanks. How are you? Jeez, whatever happened to common courtesy, asshole?
I chyba tyle. Chociaż moglibyśmy też tam przejść. Ale nie, najpierw idziemy sobie tutaj.
it. Fucking, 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 God damn, it's like trying to bang my wife.
Jeszcze tutaj nie byliśmy.
It's just fucking impossible. God damn it, I hate you. I hate you, I hate you, I hate you, I hate you.
Kolejna broń. Kolejna broń.
Ah, yeah. Muchos gracias, muchacho senoritas.
Co tutaj jeszcze mamy?
And I do mean senorita.
Guns like that ought to be displayed on an altar.
To już zabieraliśmy.
What a beaut. You, you see how she catches the light?
To też zabieraliśmy.
Yeah. Killed my first jackrabbit with a piece like that.
Zobaczymy, co tutaj jest.
Well, sort it sort of.
Kolejna strzelnica.
Hello, sir. Hey, you hear old Lenny's back?
Tym razem do kaczek.
Oh, shit. Been nice and quiet without that cow pie.
Tutaj co mamy? Wyjście na strzelnicę, ok.
Yeah. What can you do?
Put a shotgun up his ass and blow his brains out?
A tutaj mamy przejście kanałem wentylacyjnym. Mam nadzieję, że oni nas nie zauważą.
Or a goddamn bullhorn right up the crack of that boy's ass.
Gazrurka jeszcze tutaj leży.
Yeah, yeah, but his nippy ass would probably like that.
Dobra, idziemy.
<laughs>
Tutaj chyba nikogo nie ma jak na razie. Także możemy sobie wyjść. I tutaj mamy safe, który zapewne skrywa coś bardzo ważnego, ale na razie się do niego nie dostaniemy niestety. Co my tutaj mamy? Szafę do ukrycia zwłok. To już mieliśmy. No i tutaj możemy wyjść przez okno. Idziemy sobie oczywiście w poszukiwaniu tego naszego klucza do tej gabloty. O mały włos nie zobaczył nas.
O, tutaj możemy wejść. Zobaczymy, co tutaj jest. Tutaj jest ym, strażnik chyba. Tutaj mamy różowy taran Aries. Ciekawe. Różowy? Nie wygląda na różowy w ogóle. Tam jeszcze coś mamy. Tutaj mamy chyba ten turniej strzelniczy na strzelnicy. I pójdziemy sobie teraz chyba w tamtą stronę, żeby zobaczyć, co tam jest. Oni nas nie powinni zauważyć. On sobie też już poszedł. Także możemy sobie przejść. O, tutaj mamy przejście. Dobrze, że zabrana została karta wcześniej. Co my tu mamy? No, dużo rzeczy. Najpierw kanister sobie zabierzemy. Tutaj mamy... Co to jest? Ultramax. To też się zabierze. Dowody. Notes. Zbieracz dowodów. Wyzwanie ukończone. No i tutaj tyle, więcej nie ma. Także możemy wracać. Ten notes pewnie nam będzie pomocny do tego sejfu, żeby, żeby zobaczyć, co tam jest po prostu. Teraz sobie tutaj pójdziemy, wrócimy. Tam dalej ten gość stoi, ten pracownik, więc musimy tędy wracać. Bezpiecznie przyklejeni do ściany. No i próbujemy. Udało się. Tutaj mamy właściciela sklepu. No i trzeba poczekać, aż on opuści to miejsce. No i właśnie opuszcza. Poczekamy jeszcze, aż się drzwi zamkną i będziemy mogli przejść przez okno. Okej. Zobaczymy, co jest w tym sejfie, który tutaj jest. Mamy klucz, zapewne do tej gabloty. Także wracamy i zabieramy nasze silverballery.
Oni na szczęście są zajęci. Chociaż patrzył się tutaj, ale, ale chyba mu to nie przeszkadzało. Wywołamy sobie ponownie zamieszanie, czyli wyłączymy światło. No i teraz zabierzemy sobie nasze Silverballery.
God diddly, diddly, God. Yeah, I'm gonna do it. Fine. Fine.
Yeah, there you go, baby.
I'll do it.
Aren't you beautiful now?
Silverballery wracają do właściciela. O, podobna kartka była w walizce Hitmana, która trafiła do agencji. Tyle, że było inne zdjęcie. To nie byłaby kradzież. No i wychodzimy ze sklepu, bo tutaj mamy nasz cel teraz. Także opuszczamy sklep i kończymy ten etap, ten poziom. Całkowity wynik poziomu z rangą weteran szesnaście i pół tysiąca. Udało się nam zdobyć dwadzieścia na trzydzieści sześć rzeczy. Brakuje nam między innymi kameleona, zapewne kilku broni, kilku podejść, no i pewnie kilku przedmiotów. Radio. Nie, tylko radia nam brakuje. I na tym sobie skończymy ten odcinek, także jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja już żegnam się z wami i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Hej!